Lecimy na Sycylię.
Mój plecak nie ma żadnych praktycznie ciuchów, no oprócz majtek, tylko jedzenie. Nawet wziąłem, nawet wzięliśmy pół kilo sera.
Mamy ser, <laughs> naprawdę w woreczku.
Nawet, nawet szynkę wziąłem. Ania szyneczki nie pożałowała, proszę bardzo.
Ma dwa rodzaje.
Gruby. Serio?
No.
Degustacja. Bułki umie robić, no. <coughs> Zaleciało mi, kurwa. Jajeczko wpadło nie tam, gdzie powinno.
To jest łazienka. Całkiem jest ładna, ale nie rozumiem. Jezu. Tu jest okno. Tam jest korytarz jak coś. No dobra, nieważne. Dalej. Nasze łóżko, w ogóle to jest tylko fajne, takie artystyczne z gazet. No, specyficzne, specyficzne, ale najbardziej rozwala mnie to. Tu jest zasłona i na początku myślałam, że to jest zasłona do, do łazienki. Ale jak odsłonimy tą zasłonę.
Surprise, motherfucker.
I uwaga, uwaga, bo teraz po prostu widoczek, widoczek. Nie mogę się doczekać widoczku. Jak, wi- jak widoczek?
Cześć. Ogólnie powiem wam, my jesteśmy po drugiej stronie zamku, tam gdzie jest cały ryneczek, a tutaj mamy nasz jakby nasz balkon. Ale, ale słuchajcie, wejście, wejście tutaj było tak pojebane.
Uuu, wyglądasz mega włosko na tym balkonie. To nagramy jutro też.
Otwierasz, otwierasz drzwi jak jakieś wejście do horroru. Czarno, nie ma nigdzie żadnego włącznika światła.
W ogóle wejście, klatka schodowa jest po prostu creepy. Byliśmy tu po ciemku i w ogóle jakby było <laughs> jeszcze gorzej. Jezus, było jeszcze gorzej. Musieliśmy tu wyleźć. Już, już poczekaj, poczekaj, bo...
Widzisz takie coś, jakieś kraty, ciemniutko i tylko biało lata.
Hit to jest.
Wszystkie takie ciasne uliczki między tymi grafitowymi budynkami, a głównie w sumie te podłogi są wykonane z skał wulkanicznych i rzeczywiście one są takie, no, no takie są.
Takie jakby były ze skały wulkanicznej, nie?
No.
My wchodzimy, a tu totalna impreza. Na targu rybnym byłoby spoko, ale tak tu wali rybą, <laughs> że się zaraz zżygamy. <laughs> O nie, zaczepił Pietrasa, stracony. Jezus, ja teraz nie umiem mówić nie w takich sytuacjach.
Miejsce, w którym jesteśmy, moi drodzy, Cupola Badia di D S Agata.
<laughs> Gościu Pietras mówi, please two tickets, a gościu już mu wydał, przerwał, skasował, wszystko już.
Wydał, no. Skurczybyk pieron szybki był, no. Teraz musimy wyjść na drugi taras i musimy wyjść tą kolumną do góry, ale Ania powiedziała, że jej klaustrofobia dosłownie dostała klaustrofobii, bo pomieszczenie jest dość małe. No ja wam już pokażę.
Przepuśćcie to. A jak stąd zejdziemy na dół, jak będziemy wychodzić do góry? Tu się schodzi na dół i do góry.
Mm.
Jezu, tak, tu się schodzi na dół i do góry.
Najlepsze.
Błagam, żeby nikt nie schodził teraz.
Tak stoję. Takie są szerokie schody. Idę dalej.
Jezu, to jest jeszcze dookoła, stary. Jezus. O stary.
Ania zadowolona.
No teraz też tak.
Tak, Ania, powiedz, udało się.
Teraz się nie boję.
Ania się już nie boi. Piąteczka. Patrzcie się.
Jest wąskie.
To jest, i to jest wejście i wyjście.
Moi kochani, to jest przepięknie.
Hej.
Powalony widok. Dobra, chodźmy, jeszcze ktoś wyjdzie do góry i się spotkamy z nimi. Przypał. To wszystko tutaj jest, co się boję. Moja klaustrofobia się tu spotyka, mój lęk wysokości, jeszcze się kręci w głowie. Życie, życie jest nowelą. Najbardziej co mnie urzeka w takich miejscach, to jak właśnie mandarynki rosną sobie na drzewkach normalnie.
Cię wejdziesz mi na barana, a ty...
No, w sukience.
Aha.
Teścik.
Gryź pierwsza.
Okej. Okay. Kwaśne. <laughs> Ale dobre. <laughs> To jest ten dziwny kuzyn, z którym kazali wam się bawić w dzieciństwie. Jesteśmy w pięknym, starym teatrze. I wyciągamy, pierdzielamy kabanochy.
O, my friend.
Mm, to miało być dyskretnie. Mm, Proszę ten kabanos w takim pięknym miejscu. Idziemy sobie po schodach. Idziemy. A tutaj śpi kotek. Moi drodzy, wzięłam sobie włoską kawkę i jest po prostu... Mm, jest pyszna. Zajebisty kolor ma, tak szczerze.
No, taki... Nie chciałem tego darka, bo dark to jest typowo do, do Fishes Dishes.
Rubra.
Bardzo mocne piwo ogólnie. To ma... Ale jest idealnie schłodzone. Ja.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości.
siedem trzy. Uch, jest taki wyrazisty smak.
Tak?
No, fajny. Och, ekstra.
Taste check z tej strony.
No, ja lubię takie. Zalatuję taką goryczką I P y, ale ma taki wyrazisty smak.
Mm, ale nie czuć tego karmelu w ogóle. Taką ipką po prostu fajną. Jesteśmy carbonarka, która jestem mega w szoku, bo nie wygląda moim zdaniem jak carbonara.
Jaki makaron swój, ej.
Ej, ja to w ogóle nie wygląda jak carbonara. Jestem w szoku, że to jest carbonara. Ocena pizzy przepyszna, ale ocena, ocena carbonarki, tak szczerze, to jest makaron z sosem serowym.
Piwo, magia.
Nie smakuje jak prawdziwa carbonara. Makaron z sosem serowym, więc to jest takie bardziej amerykańska carbonara bez kitu. Boże, jakie piękne pieski, takie chyba są bezdomne. Są tak piękne.
Jezus, są przepi... Jezu, ten co jest w ogóle. Teraz weźmy jednego. Znaczy ja to bym wzięła trzy, ale nie wolno w samolocie przewozić aż trzech. Jedno na głowę. A dwóch nie weźmiemy, bo jednemu będzie smutno.
Ale ładne, ładne.
Teraz kupił sobie wino dla samego <laughs> siebie, a ja sycylijskie piwko o takie.
Moi drodzy, wziąłem sycylijskie winko, bo pan mi tu polecił w sklepie, że to jest słodkie, typowo sycylijskie, najtańsze.
<laughs> To nam się podoba.
Więc zapewne jest najbardziej, wiesz, tutaj pożądane takie, dlatego wziąłem.
Ja jeszcze wzięłam jakieś mogu mogu sycylijskie, może niekoniecznie sycylijskie, ale nie ma takiego w Polsce picia i ono jest z takimi aloesikami i jest o smaku e, jagody, więc może być całkiem dobre.
To z gwinta, ale nie pasuje, nie?
Jezu, <laughs> ale potężny kubek. Dawaj, dawaj.
Fajne.
Tak?
Ale nie jest to takie słodkie typowo. To jest takie półsłodkie.
No pachnie jak wino. Nie wiem, nie lubię wina.
Ale wytrawne to nie jest.
Smakuje jak wino. W ogóle, jaka to jest beka.
No.
Byliśmy w tym sklepie, kupiliśmy sobie w randomowym sklepie alkohol, gdzie były jakieś stoliczki. Siedzimy w samym centrum, bo tam już jest normalnie właśnie jarmark świąteczny na prawo, zaraz tutaj za tą kamienicą jest rynek, a my <laughs> siedzimy jak żule przed sklepem, kurde, na jakimś tym.
Ale jak opie...
No i zróbko. Zrobimy taste check tego niebieskiego picia aloesem. Zapach. Gdzieś już wąchałam coś takiego. Smak. Dobra, okropnie sztuczne, ale dobre.
Taste check.
Trochę czarna porzeczka w pomieszaniu z gumą balonową.
Czarna porzeczka, jak nic.
O, czarna porzeczka. A może to jest do smaku czarnej porzeczki, a nie jagody?
Jak nic.
No, <laughs> piszę. Black kur... No, to jest czarna porzeczka. Fajnie. Fajnie. Kolor mnie uwiódł. Dziwne są te, ale jestem w środku i nie jestem przekonana, czy to jest serio aloes.
I twarde.
Założyłam, że to aloes, ale to nie musi być wcale aloes. Co to jest? No nie wiem, przeczytajmy. Po to jest etykieta. Nie ma nic napisane, czy to... Nie, patrz, to jest taki obrazeczek i to jest chyba ten. Stary. To jest winogron pocięty. Sycylia, mafia strzały.